Absolutna nowość w naszej dzielnicy, Festiwal Światła i Dźwięku. Czekaliśmy na ten efekt, czyli na wieczór, żeby zobaczyć park zupełnie w innej odsłonie. Jest doskonałe światło, jest doskonała muzyka w tle, mam nadzieję, że to Państwo usłyszycie. Przede wszystkim cieszymy się z tego, że dopisali nasi mieszkańcy. Jest niesamowita frekwencja, wszyscy doskonale się bawią. To pierwszy taki festiwal na Targówku. Jestem przekonana, że wpisze się on w kalendarz takich długofalowych imprez w naszej dzielnicy. Jestem orędowniczką tego, aby w kolejnych latach spotykać się w parku właśnie wieczorową porą.
Podczas Festiwalu Światła na kameralnej scenie w Parku Bródnowskim zaprezentowali się Ramzi Attia, Ania Sierpowska, Movement Medicine, Nothing to Sniff i Stan Barakenridge Band.
My music style consists mainly of soul music. That is soul music of the nineteen sixties, and as it has influenced soul music to the present day. I also perform, uh, jazz songs as well as blues. I also do a number of my original compositions, which include elements from soul, jazz, and blues. So that's my style. Hey, everybody, let's have some fun. You only live once, but then you're dead, you're done. So let the good times roll. Let the good times roll. It don't care if you're old, let the good times roll. Hey, Mister Landlord, lock up the doors. Will you please come and knock it? Tell me that party's slow. Let the good times roll. Let the good times roll. You don't care if you're old. Let the good times. All right, it's your turn. Here we go. Let the good times roll.
Let good times roll.
Let the good times roll. Let the good times roll.